Dzień dobry. Państwa moim gościem jest Elżbieta Kruk, szefowa Komisji Kultury, jak się pani przedstawiła, posłanka PiSu, była przewodnicząca Krajowej Rady Radiofonii, Telewizji, Telekinezy i Bóg wie czego, a teraz
I tego i owego, tak?
członek Rady Mediów Narodowych.
Witam Państwa, dzień dobry, panie redaktorze.
No to jak się pani podoba to, że nie będzie festiwalu w Opolu?
No nie podoba mi się. A najpewniej jeszcze bardziej nie podoba się Opolanom, hotelarzom z Opola, taksówkarzom, restauratorom, no ale to cóż zrobić, no. Nie wiem, jaką grę gra prezydent Opola i jaki cel chce osiągnąć, wypowiadając umowę.
Bo to oczywiście wina prezydenta Opola.
Oczywiście.
Oczywiście. I Jacek Kurski jest całkowicie niewinny.
W tej sytuacji tak. W tej sytuacji uważam, że no cóż mógł zrobić prezes telewizji, jeśli spotyka się z takim działaniem niezrozumiałym zupełnie dla mnie, niewytłumaczalnym prezydenta Opola, no bo o czym on myśli?
Pani poseł, jak pani by...
Jakie cele realizuje prezydent Opola? Czy dobro Opola, czy Opola, czy artystów polskich, czy piosenki polskiej, czy mediów publicznych w końcu, bo media publiczne to nie tylko Jacek Kurski.
Nie wiem, ale już jest zabawnie. Pani poseł, a nie ma pani takiego wrażenia, że oprócz pani oraz polityków Prawa i Sprawiedliwości nikt tak nie myśli? To znaczy wszyscy mają takie wrażenie, że winę ponosi przynajmniej w równym stopniu Jacek Kurski?
No to jeśli tak myślą, to tylko wynika z manipulacji w debacie publicznej i z, no nieprawdy, no tak, no bo są nieprawdziwe informacje o tym, że tam jest jakaś czarna lista, gdzie ta czarna lista wykonawców, którzy mieli nie móc wziąć udziału, OKAIK, co było zaprzeczane publicznie również przez Marylę Rodowicz.
A oczywiście, wszyscy jesteśmy poddani propagandzie. Nie, było zaprzeczane długo później, zanim te informacje się pojawiły. Dobrze pani wie.
No ale było zaprzeczane, nie ma, no gdzie?
Mhm.
No skąd pan wie, że jest czarna lista albo że ktoś został skreślony?
Dobrze, ja powiem tak.
Skąd, panie redaktorze?
Paweł Kukiz, czyli człowiek, który głosował za waszymi zmianami w mediach, za Radą Mediów Narodowych i za wszystkim, który was w tym wspierał jako jedyny przedstawiciel opozycji. Paweł Kukiz wczoraj w tym studiu powiedział, z obrzydzeniem od czasu do czasu oglądam telewizję polską, to propagandowa tuba. No i on oczywiście twierdzi, że to Jacek Kurski ponosi całkowitą, pełną odpowiedzialność za to, że nie będzie festiwalu w Opolu.
No ale jednak Paweł Kukiz jest w opozycji wobec Prawa i Sprawiedliwości, to po pierwsze.
Co oznacza, że wszystko, co mówi, nie ma sensu.
Po drugie, to już jest zupełnie inna kwestia.
Jaki to jest piękny świat.
Ale teraz pan, panie redaktorze, przeskoczył. Ja do tej pory mówiliśmy o Opolu. Ja mówiłam, że nie widzę odpowiedzialności prezesa Jacka Kurskiego za Opole.
A ja mówię pani, że Kukiz widzi.
Wprost przeciwnie. On się znalazł w bardzo trudnej sytuacji tutaj, w której nie miał dobrego wyjścia, tak? Bo coś się stało. Banuszka już olej rozlała i co by się nie zrobiło, to można głowę stracić.
Nie wszyscy wiedzą, że mówi pani teraz o Mistrzu i Małgorzacie, ale zostawmy literaturę, porozmawiajmy o prozie życia.
Tak.
Jednak Jacek Kurski doprowadził do sytuacji, w której artyści sami z siebie deklarują, nie, nie, ja z telewizją publiczną i z Opolem nie chcę mieć nic wspólnego.
No ale to już jest jakiś właśnie, tak jak mówię, no ktoś nacisnął jakiś guziczek, jakaś gra się toczy.
Ale kto nacisnął? To proszę powiedzieć, nie.
Ja tego nie wiem, no ale ja nie wiem, panie redaktorze.
Nie wiem, nie rozumiem, jaką grę gra
Wirus kaczyzmu was wszystkich dotknął. Wiem, ale nie powiem.
prezydent miasta Opola. Nie, ja nie wiem. Ja powiedziałam, że nie wiem.
Pani przed chwilą...
Nie to, że wiem, nie powiem.
Pani nie wie.
Ja powiedziałam, że nie wiem, ale widzę, że gra jakiś dziwną grę prezydent Opola, która nie służy, nie wiem komu służy.
Czyli inaczej, nie wiem, ale powiem. Pani poseł, dobrze.
Ale panie redaktorze, no jak nie wiadomo o co chodzi, no to o co może chodzić?
Pani poseł,
No misiu kasa, misiu, tak?
czyli pani zdaniem artyści chcą więcej pieniędzy i dlatego nie chcą wystąpić w Opolu?
Nie, ja myślę, że to jest już konsekwencja tego jakiejś gry toczonej między innymi przez prezydenta Opola.
Bo gdyby chodziło, ale pani poseł, gdyby chodziło o pieniądze, to oni chcieliby wystąpić.
A to już wie pan, no to jeśli ktoś słyszy takie informacje, które bierze za prawdziwe, a nie są, to ja rozumiem pewne zachowania artystów.
Dobrze. Dobrze, to porozmawiajmy o tym, jak wygląda telewizja publiczna, bo zdaniem Pawła Kukiza jest to propagandowa tuba PiSu.
Ale to już jest inna rzecz, tak. To już jest inny temat. No, zdaniem Pawła Kukiza, który jest w opozycji, no to nic dziwnego, że tak twierdzi.
Mhm. A pani ogląda czasami telewizję publiczną?
Czasami oglądam telewizję publiczną.
I co?
I też mam czasami uwagi, panie redaktorze.
Ale jakiej natury?
Ale to tak zawsze, zawsze jest.
No nie, nie, pani poseł, przepraszam bardzo, pani nie jest prywatnym człowiekiem, pani jest przedstawicielem Sejmu Rzeczpospolitej, członkiem Rady Mediów Narodowych i przez moment potraktuję panią serio, tak jakby na to zasługiwała sama ustawa.
No, Tak.
To ja jako obywatel chciałbym spytać, czy pani jako mój przedstawiciel jest zadowolona z tego, jak wygląda telewizja publiczna, a nie, i nie chcę słyszeć, że ma pani jakieś uwagi, bo chciałbym w takim razie usłyszeć jakie.
Znaczy, ale bo ja mam jakieś uwagi, bo nie oceniam, czy pozytywnie, czy negatywnie wszystkiego, co się dzieje w telewizji publicznej.
A jakie?
Czasem niektóre materiały też budzą moje wątpliwości.
Pani poseł,
Ale to przecież nie jest nic nadzwyczajnego.
ma pani jakieś uwagi i niektóre materiały budzą wątpliwości.
To jest po pierwsze. Ale po drugie, sam pan powiedział, no jako przewodnicząca komisji, no na przykład na następnym posiedzeniu Sejmu będziemy na posiedzeniu Komisji Kultury rozpatrywać sprawozdania Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji i Rady Mediów Narodowych. I myślę, że jeśli jestem członkiem jednej z tych rad i przewodniczącą komisji, to właściwym miejscem, gdzie będę swoje uwagi przedstawiała i gdzie będziemy dyskutować o tym, co się dzieje w telewizji publicznej i w radio publicznym, to będzie właściwe miejsce, a nie konkurencyjna stacja.
Będzie pani sama przed sobą. No nie, nie, nie. Bardzo przepraszam. Konkurencyjna, niekonkurencyjna. Wszyscy ludzie będą zmuszeni do płacenia abonamentu.
Nie uciekam od rozmowy o mediach w ogóle, bo przecież publicznych, bo rozmawiamy.
I w związku z tym to nie jest tak, że rozmawiamy o sekretach konkurencji.
To nie tak. Tak, to prawda, to prawda.
Nie, pani poseł. Rozmawiamy o tym, jak jest finansowana telewizja publiczna.
To prawda. Prawda.
Bo RMF nie jest finansowana z abonamentu i gdyby nawet chciało, to może sobie robić, co chce. Natomiast mam wrażenie, że po pierwsze nie robi, a telewizja publiczna owszem, ale ja mam jedną rzecz, jedną uwagę. Pani powiedziała, że pani jest szefową Komisji Kultury, prawda?
Tak.
I członkiem Rady Mediów Narodowych.
Tak.
Pani jako Rada Mediów Narodowych będzie przedstawiała Komisji Kultury sprawozdanie ze swojej działalności i pani jako szefowa Komisji Kultury Będzie przyjmowała to pani...
Nie będę prowadziła tego Posiedzenia. Nie będę... <laughs> Ale ja...
Czy przewodnicząca Elżbieta Kruk będzie głosowała za lub przeciw sprawozdaniu członka Rady Mediów Narodowych Elżbiety Kruk?
A skąd pan to wie? A skąd pan to wie, panie redaktorze? Mówię panu, że nie będę prowadziła tego posiedzenia.
Ale nie widzi pani absurdu sytuacji, w której się znaleźliście?
Nie. Nie, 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 nie.
A ja widzę. Znaczy, Robert Mazurek będzie głosował za Robertem Mazurkiem, tak? Tylko się przesiądę z fotela.
No ale panie redaktorze, no przecież wskazuję, że widzę tutaj, że jest pewien problem. Dlatego tak jak powiedziałam, ja tego posiedzenia dotyczącego tego punktu posiedzenia nie będę prowadziła.
Porozmawiajmy o Porozmawiajmy o abonamencie. Kablówki będą podawać dane klientów i w ten sposób poczta będzie miała możliwość, nie wiem, egzekwowania tego, kto płaci, a kto nie płaci abonamentu. Tak? Tak ma wyglądać ta ustawa, bo
Nie ma tej ustawy, ona jest w Ministerstwie Kultury.
ta ustawa została...
Jak przyjdzie do Sejmu, to będę o niej mówiła.
No i widzi pani, pani jest niepoinformowana, bo w środę przyjął tę ustawę rząd.
No i widzi pan. No ja wiem, ale w Sejmie nie jest.
Tadam. No to jak to jej nie ma?
Nie ma jej w Sejmie, panie redaktorze.
Pani powiedziała, że ustawy nie ma.
Nie, to przepraszam, no to albo zjadłam słowo, albo pan źle dosłyszał.
Ustawa jest, Sejm ją przyjął.
Ustawy nie ma w Sejmie. Przyjdzie do Sejmu, bardzo proszę, porozmawiam o niej.
Jak powinna wyglądać ustawa o abonamencie?
Znaczy niewątpliwe jest jedno, że konieczna jest reforma finansowania mediów publicznych. To wiedzą wszyscy od kilkunastu lat.
Dobrze, jak powinna wyglądać ta reforma?
No przede wszystkim powinno się doprowadzić do tego, żeby abonament był powszechny, równy i sprawiedliwy.
Mhm.
A nie jest.
Pytam
7-8% społeczeństwa go płaci i rzeczywiście, no to 10, to zależy tam jakie tam dane, no jakby nie było, nawet 10.
około 10, ale mniejsza z tym, no. Dobrze, ale jak chcecie zmusić ludzi do tego, żeby płacili abonament?
No wie pan, no to ja nie chcę nikogo zmuszać. To jest tak, że do obowiązku obywateli należy płacenie podatków i danin publicznych.
Czyli nawet jeśli ktoś chciałby mieć Opole, a go nie ma, bo rządzi telewizją Jacek Kurski i nie podoba mu się to, co robi telewizja publiczna, to i tak ma na to płacić.
Znaczy mamy pewną umowę społeczną, panie redaktorze, że funkcjonują media publiczne, tak? I że są jakąś wartością. Mówimy o mediach publicznych w ogóle. I że są jakąś wartością dla funkcjonowania państwa, demokracji i społeczeństwa. Jeśli mamy taką umowę społeczną, no to musimy się postarać, żeby to dobrze funkcjonowało.
Serdecznie dziękujemy słuchaczom RMF-u. Proszę zostańcie z nami na rmf24.pl i na interii.pl. Porozmawiamy o tym, czy w radiu publicznym panuje cenzura i porozmawiamy też o pewnych bardzo ciekawych spostrzeżeniach europosła PiSu na temat ministrów.
Cenzura.